Ty patrzcie, Łukasz już się dołączył. Co to jazda?
Biorę.
Dzikusy.
Hello, are you there?
Where are you?
Give us a sign.
E, tu, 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 tu! Chodź, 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 chodź! Ma ktoś aparat? Trzeba każdemu śladu zrobić zdjęcie i ufałkę przynieść.
Zaraz wezmę.
Jedyne, co nas może, kurczę, powstrzymać, to jest Urban odpalający lustro, więc trzeba na to uważać.
Wziąłem. Nie mów tylko na tej głównej, co zrobi.
Nie powiem, co ty.
Boguś, gumisie, halo.
Co? Co jest?
Coś się stało? Coś się działo? Bo mnie chwilę nie było, dwie, dwie sekundy.
Nie.
No jest bardzo, bardzo spokojny jakoś.
E, ghost event, ghost event. Nie mam aparatu.
Jest jakiś pentagram? Ja mam blanta, możemy zrobić akcję.
Urban ma tarotę karty, widziałem.
O, no i git.
Nie ukryjesz się, Urban, nie strolujesz nas tym razem.
Nie mam.
O! M F K. Zobaczmy ile.
Pięć.
Pewno?
Tak, jestem tu.
Dobra, jest pięć, jest pięć. Obakę. Satsubakę. Co jeszcze możemy tu wykminić z tym, co mamy?
Fuck. Weź ktoś aparat, ja mam blanta.
A może na odwrót?
Ty też masz blanta.
Wiem. Napisał! Ty, napisał!
Napisał coś.
Za dużo dowodów mamy. Ej, no to... Co? Bo mamy za dużo dowodów.
To nie ma orbu. Hancik, hancik. Czy nie hancik? Ktoś zdechł.
Wyjebał nam się ktoś, wyjebał nam się ktoś.
Pewnie Łukasz.
Ale jaja, ty, ale on tak z bomby zaczął, znaczy tak z nienacka zaczął huntować. Ja się go kompletnie nie spodziewałem.
No to, to jest za duch, bo teraz mi nic nie wychodzi, bo zobacz, docy na pewno są.
Poka, nie ruszaj. Ty, no nie ma. To jest śnieg, Maciek, za oknem, kurwa, z, z za drzwi.
No są takie. Naprawdę?
No zobacz.
Nie ma orbów.
Nie no, ale widać tutaj.
Nie ma żadnych orbów.
To jest odbicie, zobacz, co z lewej strony przejdź.
A pierdolę.
Ty, to, to mamy wszystko, ja bym odjeżdżał.
Nie ma zdjęcia ducha, ale to raczej się wyjebiemy.
Czekaj, no to to jest, to nie są ghost orby, to jest ghost writing, to jest smiling, no.
A jak za pomocą czujnika ruchu go ogarnąć?
A to trzeba go zamontować. To czekaj, ja to ogarnę. Żeby... O kurwa, weź weź kluczyki.
Koniec.
Nie wiem.
Koniec już. Wszyscy żyją?
Jakoś. Nie bądź rura.
Wróćmy z tym czujnikiem.
Czekaj, no już, już położyłem czujnik. On już, trzeba go tylko zmusić, żeby zhuntował i będzie, będzie zrobiony.
Ten mój?
Dobra, to idę tam. Ja go odpalę i będzie, będzie na chillku. Andrew Anderson. Andrew Anderson. Andrew Anderson. Andrew Anderson.
Zaliczyło się już.
To zmykamy. Maciek. No i go huntuje.
Macie hunt.
Pa, oglądamy, oglądamy. Idź tam, Maciek, za tamtych gdzie idziesz. Oj, za te, za te pudła. O, patrz, jak idzie w jego stronę. Ty, dobrze, że Łukasz się wywalił, wiesz, Urban?
No dobrze, dobrze.
No, mam, będę miał od niego większy level, bo mam ten sam. Teraz nie dostanie expa, ale zajebiście. No to co? To jazding.
Odjeżdżam.
Dodatkowe zdanie zabić Łukasza zaliczone.
No co, Kuba, nie masz wyższego poziomu niż Łukasz.
Cześć, Kuba.
No nie mam, jeszcze nie mam, ale niedługo będę miał, spokojnie.
<laughs>
Łukasz się teraz wykasztani i będzie, wiesz. O.
Albo Kuba się wykasztani, co jest dosyć prawdopodobne.
Jazda.
Kamerę na łap, na banie sobie weźcie.
A no.
Na razie niepotrzebne.
Nie, po to kupiłem, wracaj się po to. Bo sprzedam. Kurczę, ku kupisz człowiekowi za darmo, a nie używa.
Tak, dobrze, dobrze, tato. Tak jest, tato.
Tak to było.
O, to, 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 to chodzi gdzieś. Tu gdzieś chodzi. Tu jest, tu jest, tu jest.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tu jest chłop.
O, o, o.
On tu łazi, on tu łazi.
Poka, poka.
Było pięć decybeli.
Co to za dźwięk?
Are you there?
Co to jest?
Rusza się ten!
O, buja się.
Zdjęcie!
Dobra.
Minus trzy! Freezing, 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 freezing.
Are you close?
Ej, chłopaki, turbo zajebisty hiding spot. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Pa, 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 Urban.
Are you close?
Urban, Urban. Chodź. Pa.
No tu wiem, to za to strzelam, to wiem, to to znam.
Okej, dobra, spoko. To będzie dzida od razu.
Zajebista jest, bo na starcie.
Ja bym czegoś Kuba nie spartaczył, zrobiłem mu zdjęcie.
Urban, Urban, dawaj na słówko. A tego music boxa to na Łukasza, co? O, idzie do nami.
No, no.
<laughs>
Ale ci nie uwu.
Ty, ja idę na górę.
O, han, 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 han.
Hantuję.
Kuba się bawi.
Łukasz, gdzie są drugie docy?
Tutaj.
Drugie.
Tu. A.
I krzyż jest w złym miejscu, który zaczął huntować.
I słyszę.
Maciuś
Tak.
melduje, że to nie jest bezpieczny hiding spot.
I pod wodą. Nic nie rozumiem, to jest jakbyś pod wodą był.
Ty tak samo.
A tu lepiej, nie?
Tu lepiej, tu lepiej, tu słychać normalnie. Ty, to nie był bezpieczny hiding spot, bo mnie tam znalazł i ciebie tam znalazł.
No, dobra. No ja nie wiem.
Nie, strollowany zostałem, bo ja sobie normalnie odpaliłem blanciora i schowałem się tam, gdzie ty i...
No tu nic nie ma. Idę tutaj.
I śmierć. O, goni, goni, czekaj, on się...
Oj.
O, zrespił się obok tego. Zrespił się obok Mateusza?
On się tu respi, no.
A nie, to, to ty jesteś, to chłop.
Ta Urbana goni.
No, Urban chce robić, Urban chce kajtować.
Oj.
Pa, jak go kurczy goni. Ojej, pa, rzuca tymi rzeczami.
Nie powinien biegać?
On biega, on biega.
A on biega, Urban nie biega.
Ma go, ma go, pa. Capnął go. Skręcił mu kark.
Aj.
Ja wiedziałem, że ma, o ten duch idzie. Ja się przesunąłem w, taki, w takie miejsce, żeby duch miał jak najdalej, żeby Maćka zabił pierwszego, bo już wiedziałem, że tu idzie.
Nie wiem, ja próbowałem go zlupować, ale się nie udało.
Sprytnie. No, oglądaliśmy, oglądaliśmy.
Myślałem, który coraz bardziej mnie dogania. Ale już myślałem, że mi się uda, ale mówię, kurde, i się ten hunt kończy. Dobra, strzelł Łukasz brzucha, wywalamy stąd. Następne rzeczy.
Co ty mówisz?
Kuba stracił czterysta dolarów, czterysta dolarów na kamery.
Łukasz, Łukasz walczy, Łukasz walczy. Jak czterysta? Nie, nie, nie. Ja zapłaciłem sześć dych jest za jedną. <laughs>
A, no to dwieście czterdzieści, ale i tak dużo.
No tak. Ja teraz jestem yy, spłukany.
Idę do toalety, zaraz wrócę.
Ty, pa, połamało go. Kurczę.
Ty opętany, głowę wykręci sto osiemdziesiąt stopni.
<laughs> Jak on, czekaj, pa.
Ty.
Ty daj powkurwiamy Łukasza, rzucając mu w ryj coś. Ty, on piłkę widzi? On piłkę widzi?
Ej, bo było coś jeszcze oprócz freezingu. Co było oprócz freezingu? Orby były?
Ty, ja ci powiem tyle, że ja nie wiem. Co, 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 co?
Kuba. M F K level pięć jest, nie mów Łukaszowi.
Dobra, dobra.
No dobra, jedziemy.
Nie wiem, o nic zaznaczę.
No, Jinn.
To ja, dobrze. Dwa dowody były, to w końcu dało się wydedukować.
No to ja się pytałem, jaki był drugi.
Ale my nie żyjemy, nie możemy ci mówić.
No.
<laughs> Będziemy się rozmawiać.
<laughs> Ale rozmawiam z duchami.
No, ty jesteś Łukasz pojebany.